L F dziewięćdziesiąt jeden. Jest w tym miejscu, co to granatowe mnie za winkla zaskoczyło. Steluchy. Nie wiem, czy to będę widział, kurwa. Y, J, Y czterdzieści dziewięć. Bo tu jest taki zakręt. Tam też, kurwa, celu. Skrzyżowanie, o. Tylko skrzyżowanie z pierwszeństwem, o. Cweluchy. Tu jest jeden. Czyli tak, kurwa, co to jest? H H trzynaście, no to standard, to to tam w ogóle. No i tu gdzieś jeszcze jeden wjeżdżał, a tam, kurwa, dom wcześniej. To właśnie. Jeden koło drugiego. Będzie widać.
Rzeka obronił tytuł.
S T Z osiem sześć sześć czterdzieści. Już tam, kurwa, cweluchy, kurwa.
Katarzyna Krawczyk, zapraszam. Zaczynamy od informacji szeroko komentowanej.
Kurwa.
Sztuką historyczną.
O. Ten cofa tam jedzie, kurwa, przygłupy w akcji, kurwa.
Wróciliśmy do tego, co jest właściwe dla dworów polskich, ale że konserwator zabytków absolutnie był zgodny co do tej idei.
To cały klan. O, jeszcze jeden jedzie. Przygłupy, kurwa.
Mamy modrzewiowy dach ponad sześćdziesiąt metrów kwadratowych zamiast wcześniejszego świerkowego.
Dwa razy cofało to, to na Częstochowskiej, kurwa.
Mamy modrzewiowe okiennice, drzwi.
Przygłupy, kurwa, coś tam se ujebały, kurwa, w głowie. Tam do auta, przygłup, kurwa.
Przez prędkość elektroniczną.
O kurwa. Tu kolejne skrzyżowanie. No i tutaj zaraz za skrzyżowaniem to jest jeden dom z celu awaryjnymi migał. Ładzina. W sumie pierwszy dom. Wyjeżdżam na Wisłę z Marzęcic. zero cztery cztery piętnaście. zero cztery czterysta piętnaście, a ten drugi nie wiem. Z Feluchy. Jadę wolno, bo tu są takie dziury. pięć trzy Y P. Ogólnie jechał taki, to sobie wyprzedzał. No w sumie jadę niecałe pięćdziesiąt na godzinę, bo tu są dziury. No i w sumie mam szesnaście zeta na godzinę, to nie będę busa piłował, nie? Także to mówię, że jechał i, i mnie wyprzedził, ale ja tak nagrałem sobie go. Teraz jestem koło znaku. To akurat się mijają. Ten, co tak mówiłem, że sobie tak sobie jechał i mnie wyprzedził. No to jednak był chyba tam jakiś powód. O, skręcają teraz.